Oskar Wojciesiak po raz trzeci w tym meczu pokonał golkipera z Orońska. Jest cztery zero dla Duńczyków ze szkoły numer piętnaście w Radomiu.
Damian, strzeliłeś bramkę, twoja drużyna przegrała, odpadacie z turnieju, ale jakie są twoje wrażenia?
No, wrażenia są dobre z turniejem. Udało nam się dojść do ćwierćfinału. No i no, szkoda, że przegraliśmy.
Bo przeciwnik był mocny?
No, mocny był, ale też i słabo zagraliśmy.
Jakie były przyczyny? Może trema was zjadła, na trybunach był pan wójt, była pani dyrektor.
Nie no, tremy, tremy nie mieliśmy, może troszeczkę, ale zespół był lepszy też.
Zespół. Na koniec był e, wspólny taniec radości. Fantastyczna sprawa. Potrafiliście docenić przeciwnika.
No tak, no bo do tego przegraliśmy, no ale no trudno.
Należało się, tak?
Należało.
Rywalom. Gratuluję ci serdecznie.